Komu wierzy współczesny człowiek? Może Bóg wcale nie jest mu konieczny do życia? Te pytania wydają się zasadne w czasach, gdy tak wielu porzuca nie tylko Kościół, ale i wiarę w ogóle. Jak te osoby zagospodarowują przestrzeń duchową w sobie? Dokąd ta droga prowadzi? Przedstawiamy kilka różnych opinii. Kapadocja to jeden z najbardziej atrakcyjnych pod względem turystycznym regionów Turcji. Kojarzony z podróżami balonem nad fantastycznie uformowanymi powulkanicznymi stożkami, ciągle ma sporo tajemnic do odkrycia. Zapraszamy w podróż po zagłębiu antycznej teologii. Ten włoski kapłan jest w naszym kraju prawie nieznany, mimo że całe życie pomagał Polsce. O księdzu Francesco Riccim rozmawiamy z Marco Ferrinim, dyrektorem Międzynarodowego Centrum Społecznego Nauczania Kościoła imienia Jana Pawła II w Rimini. Najlepszymi nauczycielami i niezastąpionymi katechetami są rodzice. Najważniejsze jest, aby mama i tata swoim życiem dawali ewangeliczne świadectwo. W kolejnym tekście przypominamy więc o tym, że przykład idzie z góry. Nowa władza coraz częściej oznajmia zamiar rezygnacji z czegoś, lokalnych rozgłośni, elektrowni, CPK itd. Nieuchronnie zmierza to w stronę redukcji szkolnictwa. Na naszych łamach piszemy o szkole w likwidacji. Czy Polska nadal będzie przykładem cywilizacji życia, czy jednak popłynie w głównym nurcie cywilizacji śmierci? Takie pytanie powinien zadać sobie każdy, komu zależy na przyszłości naszej ojczyzny. Ten temat podejmujemy w kontekście Narodowego Marszu Życia i sejmowej walki o prawo do życia nienarodzonych. Niemieccy lekarze przyznali, że tak spektakularny powrót do życia i zdrowia Antoniego to efekt ciężkiej pracy wielu specjalistów, ale zadziałał też czynnik, który trudno wytłumaczyć. Iwona wie, że tym czynnikiem była jej niezachwiana wiara. Przedstawiamy ich cudowną historię. Zdaniem kardynała Stefana Wyszyńskiego jest on stale aktualnym wzorem zdrowego chrześcijańskiego patriotyzmu i przykładem tego, jak należy rozumieć obowiązek miłowania ojczyzny. Przypominamy postać aresztowanego 160 lat temu Romualda Traugutta. Stał się symbolem zwycięskiej insurekcji w Warszawie w 1794 roku, bo przyczynił się do upokorzenia Rosjan okupujących stolicę po drugim rozbiorze Polski. Przed państwem zapomniany pogromca Moskali Jan Kiliński.
Eliza Orzeszkowa nazywała książki haszyszem. Coś jest na rzeczy, wszak eksperymenty z wykorzystaniem rezonansu magnetycznego dowodzą, że regularne czytanie trwale zmienia nasze mózgi. Może, zgodnie z tytułem kolejnego tekstu, pora przepisywać książki na receptę. W dziale Dobre Rady wyjaśniamy, skąd się biorą pozytywne, agresywne uczucia wobec zwierząt, dzieci, a nawet męża czy żony. Opisujemy również przyczyny i objawy półpaśca. Pora zajrzeć na strony Bliżej życia z wiarą. Karol Gnat, dziennikarz, producent filmowy i telewizyjny, znany z programu Zrujnowani, Odbudowani, opowiada o swojej relacji z Bogiem. Dzieli się m.in. doświadczeniem lektury Pisma Świętego. Rysuje, ponieważ Bóg dał mu taką możliwość. Rozmawiamy z Sergio Cariello, autorem Biblii Comics. Jak się odstresować, leczyć chroniczne zmęczenie czy inne choroby cywilizacyjne? Proponujemy prostą i darmową metodę. Ponadto zachęcamy do gry na jednym z najpopularniejszych instrumentów w ostatnim czasie, czyli na ukulele. Serwujemy przepisy na wiosenne pasty przygotowane na bazie warzyw, ziół i sera, które idealnie pasują do pieczywa, chrupiących grzanek czy pajdy swojskiego chleba. Oraz obieramy kierunek na wschód, gdzie czekają na nas m.in. cerkwie, synagogi, drewniane kościółki i majestatyczny żubr wychodzący z białowieskiej kniei. Jednym słowem, Podlasie. Na nowy tydzień polecam Państwu nową niedzielę. Dziękuję za uwagę i do zobaczenia.